Siema, z tej strony Michu 00714. Jak obiecywałem, dzisiaj rano też nagrywam film, tylko że dzisiaj będzie to film z draftu. Zrobimy dzisiaj draft. Mam nadzieję, że będę miał dobre ustawienie. Jest 4-3-3, jest Marcelo, jest Benzema, więc wezmę sobie Benzemę. Aha, czyli to jest z defensywnym. Tutaj Hesse. O. Wiecie co? Nigdy, ale to nigdy jeszcze nie trafił mi się Messi. Chyba to dzisiaj szczęśliwy dzień przez to, że nagrywam. Dobra, jest Saul, ale jest Modric. Vidal, jest Casemiro. Jest dobrze. Teraz dobrą obronę. Glik na pewno. Botia, Hiszpan. Tutaj Roberto. Tak. Alvesa mógłbym wziąć, ale on już nie jest w hiszpańskiej. Tutaj Luis, a na bramkę leci De Gea. Tylko Glik mi tutaj nie daje zgrania. Więc tutaj weźmiemy Vassa. Tutaj jest Barta, ale Barta już jest w tym. Barta już jest kurczę, w niemieckiej. Jest w Borussii. Tutaj Gabi, jest Rulli. I wezmę sobie właśnie Rulliego. Tutaj na atak Nikolic. Jest Ronaldo, jest dobrze, jest dobrze. Wejdzie zamiast Benzemy. O, już się bałem, że to jest ten naprawdę prawdziwy Suarez. Aby były jaja. Dobra. Może jeszcze... O, na szczęście jest Hiszpan. I mam nadzieję, że tutaj jakiś hiszpański bramkarz. Nie. Kurczę. A nie, ten jest. Rulli. I tutaj zamiast Boti damy Vassa? Nie. Was mi tutaj obniża zgranie. Wejgo? Nie. Barta? No dobra, niech tak zostanie. Ale coś czuję, że ten draft daleko nie zajdzie. Teraz nam szuka przeciwnika.
Okej. Aż dostałem oczopląsów od tych kolorów, ojej. Ma 59%, że wygra, ja mam 41%. Więc nie wiem, czy wygram. O, Modric, ale on pewnie szczeli dwie i przegram. Dziwne. Wygrałem, dobra, spoko, niech będzie. Aber Flamingo. Pozdrawiam. Dlaczego wszystkim się trafiają takie dobre karty? No a ja 24%. No oczywiście Suarez na początek. Suarez też trafia po raz kolejny. O, Suarez ma hat-tricka, super. Przegrałem 5-1. Właśnie, zrobimy opening mały. Zacznijmy od Two Red. Ale gówno. Sprzedajemy. To typak. Jest karta Team of the Year. Przepraszam. Takie powiadomienie z Clash Royale. Jest, mamy Modricia. To jest 1 500 000, tak? Tak, to jest 1 500 000, ale nie, ja go nie sprzedaję za Chiny. No i paczki. Dalej jedziemy. Plus 85. Benzema, którego mam, więc sprzedaję. Zawsze się przyda trochę kasy. Red pack. O nie, bo to jest srebrny. Moje paczki. Toty 1%. Jak już widziałem kolor srebrny, bo jak nie widzę kolorów w skrzynce, w paczce, to, w skrzynce. Jak nie widzę koloru, tego żółtego, znaczy złotego w paczce Toty, to ja już myślę, że trafiłem tego. Już myślę, że trafiłem Toty. Tutaj Verratti trafiony. Tutaj kolejny Toty. Tak. Mógłbym sprzedać. Dobra. Suareza sobie zachowam. Najwyżej dam jakiemuś widzowi, który gra. Multisprzedaż.
Aha, nie mogę. No to jeden Suarez leci. I mamy 2 miliony. Jak widzicie. Moje paczki jeszcze otworzymy. Jest... Nie jest. Nic ciekawego tutaj. W takich paczkach. Red pack. No i kolejny, no. Gold pack. To 1%. I 85 plus. Matius. Trafiłem Matiusa, legendę. W paczce. Więc jest spoko. Zrobimy sobie jeszcze jednego drafta. Mam nadzieję, że się wyrobię. 4, a nie, słabe ustawienia. Zrobimy od nowa. O, jest 4-3-3. Jest Modric. Właśnie zaczniemy sobie od Modricia. Tutaj. Casemiro. Na CDM właśnie. I patrzcie, teraz nie będzie tego Messiego, ale jest Isco, dobra. Tutaj Mandzukic. Nie, Enrich. Tutaj Coutinho bym chciał bardzo. I wezmę sobie Coutinho. Tutaj Marcelo. Tutaj Godin. Oczywiście. Tutaj Abraham. Tutaj kto to może być? Wezmę Lama. O, jest Alves. Co, ja nie widziałem go? Dziwne. Tutaj Gabi, bo z tym nie mam zgrania. Roberto jest dobrze. Jest Parejo. Zamienię go sobie za Casemiro. Jest Alvaro. Czyli już jest dobrze, tylko tego Coutinho bym chciał zmienić. Aduriz. Oczywiście, że zmiana. Castro. O! Widzicie? No i dobra, mamy drafta. Ojeju. No nie, Messi mi skopał zgranie. No nie. O, tak nie może być. Chwila. Kto ma mało zgrania?
Kurde no. Teraz dylemat, nie? Zostawić Messiego? Czy nie? To będzie tytuł odcinka. DogeFut 17, zostawić Messiego czy nie? Ale dobra, jest Ramos. Może jeszcze da się coś tutaj ugrać? Coś dobrego. Jest jakiś Carrico? Nie. Godin nie zostanie i tutaj dobry bramkarz. Jest hiszpański, ale to jeszcze mniejsze zgranie. Kurde, no ale dylemat, no jeju. Jest! Dobra. Zostawiłem Messiego. Niech będzie. Draft 187. 87 to mój numer domu. Kappa. O. Ale ściągara. Ściągnął ode mnie zdjęcie. Dobra. No, dlaczego każdy musi mieć takiego Roberto, a ja nigdy nie mogę mieć? Ojeju, ale się posypało na początku. O! I żeby nie było tak, że przerąbę od razu, nie? Jest Parejo. Jest dobrze. Wygrałem pierwszy meczek. Już nieraz wygrałem drafta. Stąd mam tyle kasy. Wiecie co, nawet mam pomysł, żeby nagrać film, w którym będę opowiadać, jak zdobyłem aż tyle tej kasy. No, gość ma ładny draft. Aduriz, Neymar. Na razie strzelili. Może ktoś ode mnie? No come on. No nie wierzę, Messi strzelił. Kurde no. Nie mam farta dzisiaj podczas nagrywania. Do draftów. No, srebrny już się bałem, że to ty. Ojej, brązowy. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jednego drafta. 3, 4, 3. Dobra, to ustawienie lubię. I nie rozumiem, dlaczego zawsze tutaj ustawiają Hazarda. Postawię tutaj Hazarda. No, dobra, przynajmniej jest Ibra. Jest Victor Moses. Ten Bale. No muszę wziąć Bale'a, bo nie ma nic lepszego. Czy ta gra da mi zrobić tutaj ligę angielską, czy nie da?
No muszę wziąć Piqué, no bo to jest dobry piłkarz, no. Jest Adrian, ale przynajmniej jest zgranie też z Piqué. Jakiegoś Hiszpana na środek obrony. Bardzo by się przydał. Maria Gomez może być. Tak. Jest Martinez. Bo Hiszpanii, dobra, jest dobre zgranie. Tutaj Kante. Teraz tylko tego Bale'a tutaj wykosić. I tak. Już jest dobrze. Już jest dobrze, bo zaczynam czuć ten draft, że coś się dobrego dzieje. Vardy i Kane na ławkę. No Neymar, no nie. I Messi. Już tak długo gadam o tym Messi, to już się przyzwyczaiłem do mówienia Messi, Messi. Dobra, jest jakiś... Jest David Luiz, dobrze. Tylko teraz tego Martineza zmienić. Myślałem, że mnie uratuje Demichelis, ale nie. Boże, mam jeszcze kogoś takiego. Nie, Maria Gomez nie. Naraz, sprawdźmy bramkarza. To jest dylemat. Dobra, wezmę Neuera. Postawił Neuera. To za słabe. W ogóle za słabo. 181. Nie, za daleko nie przejdzie. Ja tutaj wygrywałem drafta draftami 188, 190 kiedyś miałem drafta. Ale to nic w porównaniu do takiego Deva, którego polecam kanał, Dev. I on po prostu miał drafta 100, 196, no. Mu wyszedł. No i widzicie, przegrałem w pierwszej rundzie. Taki ze mnie cienias. Nie mam farta do draftów po prostu akurat teraz na odcinku. To jeszcze przed lekcjami, za chwilę muszę lecieć na lekcję. Nie wiem, kiedy wrzucę ten film nawet. Dokładnie. No chociaż Neymar. Jest dobrze bez Pato. Bale? Bale'a, błagam o Messiego. Dobra. Morrison? Śmieszna nazwa, witaj w klubie. <clears throat> Kovacic. Alba. Martinez. Ramos. Chciałem Varana, dobrze, że się powstrzymałem. Tutaj poleci Alves, a na bramkę Boruc. Długi już ten odcinek. Powoli się będziemy zbliżać do końca, moi mili. Jest Morada. Morata. Kurde. Jak źle wymawiam nazwy zawodników, to już wiadomo, że coś się złego ze mną dzieje. Oto gostmy. Dobra. Jest Pique. Teodorczyk. No dobra, niech będzie chociaż Polak. Ramsey. Pirlo. Thiago. Czy Hesse? Wezmę Hesse. Ale... Nie, Hesse mi daje zgranie. Mont... Kurde. Źle kliknąłem. Jakiś Hiszpan? Jest Rulli. Rulli już po raz kolejny mi ratuje tyłek. W drafcie. Może... Nie, to jeszcze słabsze. Nie, dobra. 183, może tym coś ugram. O, dobra, dla was specjalnie się spóźnię do szkoły. Wiecie co? Przejdę do drugiego pokoju, bo tutaj mam słaby net. Ale coś czuję, że przerąbę to. No i jest to już. Jak przerąbę ten mecz, to koniec. Przerąbałem już. To koniec na dzisiaj z filmem. To jest już koniec filmu. Tylko otworzę dla was paczki. Te dwie. Ta reszta to już słabiutkie. I gold pack. No, dobra. Landrup. Dobra. Czyli tak.
Były fajne paczki. Komentujcie, jak macie coś do powiedzenia. Łapkujcie, jak chcecie. Więcej takich filmów i jeżeli wam się też podobał. Jeżeli nie chcecie, żeby was coś ominęło, to musicie kliknąć na dzwonek koło przycisku subskrybuj, ale dopiero po tym, kiedy klikniecie na ten przycisk subskrybuj. Dobra, ja się z wami żegnam, na razie i cześć.